Mamy zdarzenie 13. Tutaj mamy zawiadomienie. Tu jest pieczątka komisariatu policji, jest data. Nie mamy SW, ale mamy, że groźby te zostały zgłoszone 11. Dotyczyły uszkodzenia samochodu. To jest 10 września i tu mamy podpis policjanta. Ale tutaj mamy jeszcze drugie pismo, które też dotyczy tych samych gróźb uszkodzenia samochodu. Tylko że mamy KP, jak ktoś by chciał dzwonić do komisariatu i sobie potwierdzić. Wysłane innego dnia pismo potwierdzające te groźby i znowuż mamy podpis policjantka, która prowadzi to postępowanie. I pokrótce. Tego dnia 10 września śledziła mnie pani Anna Gawryjołek. Ona chciała uzyskać wiedzę, gdzie jest zaparkowany mój samochód, a potem go zniszczyć, tak samo jak były niszczone inne samochody moje. Ona zlecała te zniszczenia i to mamy zdarzenie numer 13 i lecimy dalej.
Za to, że wolnym chciałem być, ścigają mnie jak sfora psów ci, co na smyczy wolą żyć. I nie podniosą nigdy łbów, moja wolności nie znał cię. Żaden niewolnik, żaden pies, obroża dla nich zwykła rzecz. Obroża dla mnie pętlą jest, za to, że wolnym chciałem być. Ścigają mnie jak sfora psów ci, co na smyczy wolą.